Patrząc na miniaturkę i tytuł dzisiejszego odcinka, na pewno zadajecie sobie pytanie: Patryk, o co tu chodzi? Cofnijmy się bowiem do odcinka, którego przekaz był jasny, a mianowicie zakończenie challenge'u niepowodzeniem. I fakt faktem, na streamie goliłem się na łyso i w następnym odcinku z oceny Rocket Passa widzieliście już moją piękną łysą glacę, jednakże dążąc do gry z Zenem działo się znacznie więcej, niż wam się może wydawać i ten konkretny odcinek z tą konkretną miniaturką był tylko podpuchą. A jako że wypuściłem go w dzień rozpoczynania się nowego sezonu, ciężko było nie uwierzyć, że tak właśnie zakończyła się ta przygoda na M M R tysiąc dziewięćset i nie dało się już nic więcej zrobić. Jednakże gry, które widzieliście, były zmontowane z dnia piętnastego sierpnia, czyli dokładnie na miesiąc przed zakończeniem się sezonu oraz challenge'u. Dlatego, moi drodzy, zapnijcie pasy, bo w dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak ta przygoda wyglądała naprawdę i w razie W pamiętajcie, żeby w sklepie skorzystać z kodu BRUZUWA, a jeżeli ktoś chce odpłatny coaching, to pisać P W na Instagramie, bo powracam po oczywiście grindzie do gry z Zenem. Powracam, ponieważ mam już więcej czasu na to, aby móc uczyć was. No dobra, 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 ale cofnijmy się do tego piętnastego sierpnia, w którym to no zdjąłem wszystkie moje Hot Wheelsy z tablicy korkowej, wcześniej pokazując moim widzom, jakie to były Hot Wheelsy, aby wywiesić karteczki, na których rozpiszemy sobie plan na trafienie Zena, ponieważ czasu było coraz mniej, zaledwie miesiąc, a ja jeszcze dostawałem informację, że tu Zen jedzie do Saudi Arabii, tu na R L C S do Stanów, a tu szybki rzut monetą, po którym okazało się, że solo kolejka no, no nie będzie najlepsza, ale wracając, pamiętacie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, założenia były proste. Grać i w momencie, w którym stracimy bramkę, analizować, co mogłem zrobić lepiej. Na tym streamie również pojawił się Wesz, czyli bardzo dobry polski zawodnik wbijający top sto, pik dwa czterysta, granie z proplayerami to codzienność i on również stwierdził, że w mojej solo kolejce mimo wszystko winę popełnia teammate, a ja nie mam nic do powiedzenia. A wcale nie musiał tego mówić, ponieważ jakoś bardzo za sobą nie przepadaliśmy. Ale wracając, wróćmy do tego, że grałem te gierki i analizowałem stracone bramki pod kątem tego, żeby wyciągnąć wnioski jakieś dla siebie. Ale jakie tu wnioski wyciągnąć, jak wszyscy ci mówią, że to mimo wszystko wina teammate'a, że nawet Wesz ci mówi, że to teammate popełnił błąd. Dlatego w poprzednim odcinku powiedziałem wam po tejże straconej bramce, że nie było już szans na to, aby wbić dwa dwieście oraz na to, aby zagrać Zenem i challenge tak naprawdę już został zakończony. No, to teraz czas na prawdziwą kontynuację. Walczyłem solo queue dalej oczywiście i mimo, że widzowie naciskali, żebym zagrał z Weszem i sam Wesz również wykazywał taką inicjatywę, no to zobaczcie, tutaj double reset do podania do teammate'a i no mimo, że to nie wyszło za pierwszym razem, to tutaj znowuż miałem plan awaryjny, podanie, bump i nawaw na pustą. Cały czas wierzyłem, że uda mi się solo queue wbić nie wiadomo jaki M M R, ponieważ jak wiecie z poprzednich odcinków solo kolejką wbiłem praktycznie, że dwa tysiące sto czterdzieści elo, ale co z tego, skoro i tak przegrywałem? To skoro mogłem sobie wierzyć i tak se gadać, ale i tak to nie szło, i tak to nie szło. Zobaczcie, kolejna jakaś taka sytuacja z następnego spotkania solo kolejkowego. Wyprowadzam atak po dość dziwnej sytuacji w defensywie, robię Mastiflika, który niestety idzie na słupek i mój teammate dobitka i <laughs> No nie był to najmocniejszy strzał, ale okej, on rotuje i mimo wszystko no jesteśmy w def. Haki jedzie na backboard, to ja wymuszę zagrywkę na rywalu i Haki podaje do również naszego rywala i, i daje forfeita i później mnie jeszcze wyzywał od botów. Ale na całe szczęście Quatix widział, jak Haki gra, więc sam mu napisał, że jest tym jednym boostowanym, a nie ja. No więc tak to wygląda. Zobaczcie zresztą sytuację Hakiego, straciliśmy bramkę czwartą, gdzie zobaczcie teraz, Quatix jedzie już na ścianę. Jedzie na ścianę i może hitnąć piłkę do przodu. Co normalnie byście zrobili? Zaczekali w miejscu, może podjechali do backboarda, ale Haki robi pre-flip i, i jest w pozycji, jest w gówno pozycji i zrobił coś totalnie nieadekwatnego do akcji, bo ci ludzie nie potrafią myśleć, nie grają adekwatnie do tego, co się dzieje na boisku i później popełniają takie, a nie inne perełki i przez to moje solo queue wygląda tak, jak wygląda. Także skiłowałem kolejną gierkę, w której trafiliśmy na Quatixa, Loxley w teamie oraz Kropek w enemy. I potem jak straciłem pierwszą bramkę, Kropek napisał do mnie elo. Napisał do mnie elo, czyli był to Polak. No i moi drodzy, jak trafiacie Polaka w enemy, który was najprawdopodobniej snajpił na streamie, no to dobra, okej, <laughs> zwróćmy jeszcze uwagę na to, w jaki sposób oni stracili bramkę, bo Quatix spinczował to z moim teammate'em i ten Kropek napisał, że czy chce z nim party upa, bo jego coś. Ale wracając właśnie do czego piję, że jeżeli jakaś osoba snajpi was na streamie, czyli po prostu szuka gierki w tym samym czasie co wy, żeby trafić do waszej drużyny i no i po prostu zaistnieć na transmisji, no to nie macie jakiegoś przychylnego spojrzenia na takiego zawodnika, dlatego w tym momencie no trafiłem na jakiegoś Polaka, na jakiegoś Kropka, który chciał ze mną zagrać, wygrał na mnie gierkę, no i zapytałem się, kim on jest. Zapytałem się, kim on jest, a on zapytał, czy zaufam nieznajomemu. No więc pod wpływem frustracji napisałem nie i wyszedłem z gierki. No, no nie jest to miłe, jak ktoś was snajpi. W drugim spotkaniu również trafiliśmy na Kropka w drużynie i pomimo, pomimo tego, że w pierwszej akcji naszych rywali popełnił dość śmiesznego babola, bo straciliśmy bardzo dziwacznie bramkę, to grało się z nim naprawdę przyzwoicie. Zobaczcie, tu minąłem jednego rzutka, tu drugiego, bardzo ładne bity, strzał na pustą formalność, no oczywiście jest jeden do jednego, ale tutaj na przykład on wyprowadzał jakąś akcję, dzięki czemu ja dobiłem na dwa jeden. Znowu on wyprowadza akcję, her name is Denis, no po prostu wy, wysadzony, a o w defensywie wydymany. Także Kropek naprawdę fajnie grał, ale w dalszym ciągu był to gość, który po prostu mnie snajpił, który próbował mnie trafić na transmisji, żeby sobie no po prostu ze mną jakoś tam zagrać, a nie jest to jakoś bardzo tolerowane w świecie no streamerów, tak? W świecie po prostu transmisji na żywo, na które was serdecznie zapraszam. Link oczywiście cały czas macie w opisie. No więc szybko wyszedłem z tego lobby, ulotniłem się z niego, żeby no, no nie mieć nic wspólnego już z tamtymi zawodnikami, a w następnym spotkaniu, jak już trafiłem do jakiegoś lobby, okazało się, że kropką był Wesz. I to naprawdę mnie zdziwiło. To naprawdę mnie zdziwiło, bo jeżeli przez cztery lata macie znikomy kontakt z gościem i nie jesteście jakoś do siebie pozytywnie nastawieni, to dlaczego Wesz miałby przyjść do ciebie na transmisję, napisać ci jakiegoś tipa, pomóc w czymkolwiek, a później jeszcze chciał z tobą zagrać. Dlatego odbierałem to bardziej jako podpuchę, jako taki motyw, w którym, no nie wiem, Wesz sobie jakieś jajca ze mnie robi, ale no wracając do solo kolejki, no to tutaj też się nie uśmiechało. No solo kolejka, jeżeli mielibyśmy na nią patrzeć, no nie oddawała i musiałem coś zrobić, żeby, żeby wygrać, żeby wbić dwa dwieście, żeby zagrać z Zenem, żeby zrobić cokolwiek, żeby się udało. Ale ja nadal jak głupi wierzyłem, że tą solo kolejką daleko zajdę, no bo w końcu już wbiłem dwieście czterdzieści solo kolejką, no, no udało mi się, udało mi się, a teraz nie potrafię wyjść z tysiąc dziewięćset, dlatego skiłowałem jeszcze jedną, jeszcze jedną gierkę sam i w enemy widzimy kropeczkę Loxley w mojej drużynie, no więc oglądajcie, jak potoczą się losy tego spotkania, ponieważ po kick-offie mamy przebicie do prawej strony, zbieram setkę i po tym jak Zeko odda strzał, ja go obronię, ale <laughs> jednak piłka tak jakby wybuchła w bramce, no więc okej, drugi, znowu straciliśmy gola i typ mi napisał, żebym się zajęł. Um, nie, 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 dość. Solo kolejce mówimy dość i za namową widzów i po prostu już tego wszystkiego, co się wydarzyło, stwierdziłem, że czas zagrać z Weszem. Czas zagrać po prostu z Weszowskim, no więc skoro on chciał zagrać, skoro e, wykazywał taką inicjatywę, to napisałem mu dawaj. To napisałem mu dawaj i tak oto e, Wesz dokończył swoją sentencję, co by zrobił z tysiąc dziewięćsetkami i tak oto zaczęliśmy przygodę i zaczęliśmy plot twist, który był najlepszą decyzją w moim życiu. Zaczynamy od tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, musimy się odbić od dna i zaczynamy kolejkę z Weszem. Także panowie i panie, zapnijcie pasy, ponieważ gramy z top dwa Polski, przed nim jest tylko i wyłącznie Oski. Nie czuję, kiedy rymuje, a teraz Wesz w powietrzu łapie jakiegoś Astral Reseta, no i niestety to nie wychodzi. My w defensywie będziemy musieli to clearnąć, także gramy do boku, ale to już, my już tu mówimy o innym gameplayu, mówimy o gameplayu z gościem, którym wiem, że odbije piłkę, wiem, że będzie na dobrej pozycji i wiem, że nie mam o co się przejmować w sytuacji, w której, nie wiem, zostawię go albo samego, albo coś takiego. Także zobaczcie, Wesz teraz sam w defensywie, no i od razu, no dostał bumpa co prawda, ale przecież jeszcze w tej drużynie jestem ja, wydymane Jaszki i zaczynamy tak oto to piękne duo queue. jeden do zera, zobaczcie, kolejna sytuacja, z której wychodzimy z defensywy, mam chwilkę na to, aby podbić sobie piłkę, no i będzie próba złapania jakiegoś tam reseta, no i jeszcze Wesz z dobitką i niestety zostajemy sami w def, ale no po tym jak nie trafiłem setki, wracam mimo wszystko do def, bronimy tą piłkę i dzięki temu Wesz już ma szansę na to, żeby wyprowadzić akcję i zobaczcie, pinch, który no niemalże prawie znalazł się w bramce, także ładnie, fajnie, Wesz teraz na rotacji zgarnął sobie setkę, no i co prawda gościu mnie tu bumpnął, więc stracimy na jeden do jednego, ale przynajmniej później po kick-offie robię um, turbo gównianego kick-offa i przez to tracimy na dwa do jednego, no co by nie mówić, ale przynajmniej w następnej akcji, panowie i panie, clearujemy piłkę, po której Wesz popełnia babola roku? Co on tam? No, no nic, no trzy do jednego.
Um, nawet najlepszym się zdarza, nawet najlepszym się zdarza i to właśnie e, różniło Wesza od moich innych teammateów, że przy nim wiedziałem, że jesteśmy mimo wszystko w stanie skombakować, że nawet taki mały błąd wiem, że był tylko tym jednym na sto wypadków przy pracy, gdzie moi teammatei tych błędów e, popełniali jeden na dwa. Także moi drodzy, sytuacja niemrawa, dwie bramki do nadrobienia, ale w końcu, tak jak już mówiłem, mamy kogoś, kto ogarnia i Wesz po tym jak zrobił turn, oddał jeszcze od razu strzał z podbiciem do samego siebie, wpada top corner i mamy teraz pół minuty na to, aby złapać jeszcze kontakt, aby przeprowadzić jakąś akcję, która da nam nadzieję na to, aby mieć jeszcze szansę na wygraną w overtime. Także dwadzieścia sekund do końca. Wesz chase'ował gościa, no niestety ten pinch nie poszedł w moim kierunku, ale teraz zobaczcie, ja jeszcze doskakuję, akcja na kornerze, będzie podanie do Wesza, odchodzące, Wesz ze strzałem, ale gościu to broni w ostatniej chwili. dziesięć sekund do końca tego spotkania, siedem, sześć, pięć, a piłka leci na środek, bardzo dobre pięćdziesiąt od Wesza i teraz wszystko będzie zależało od tego, co właśnie zrobię w powietrzu. Podanie do środka, Wesz ze strzałem i top corner, rozumiesz, top corner na trzy do trzech, ależ to pięknie weszło i dzięki temu przechodzimy do overtime'u, do dogrywki, która, no zobaczcie sami, wygrywamy kick-offa, będzie podanie do Wesza, podajemy mu, a on z zagraniem na backboard, jeszcze z dublem, no i niestety rywal broni, niestety rywal broni, ale to ja teraz mam piłkę, dwadzieścia boosta, od razu oddamy strzał gościu pode mną zboosterowany i strzelamy bramkę na cztery do trzech i tak oto zaczynamy piękną, piękną i jeszcze raz piękną przygodę z Weszem, która po prostu jest swoistą odkutką. Zobaczcie następnego rankeda, zobaczcie to, w jaki sposób czarowaliśmy. Jeżeli ja na przykład przebiłem rywala, Wesz od razu gdzieś tutaj był, ja gościa kopałem, Wesz z dobitką, mamy jeden do zera. Kolejna sytuacja, w której gościu wyprowadza atak, ale proszę cię bardzo, Wesz go już dawno zdemował. I jeżeli typek mnie bumpnął, no to mamy naszego teammate'a, który robi aeriala, no czapki z głów, dwa do zera. Kolejna akcja, w której Wesz ma piłkę, ma szansę i wow, to, ale poleciał Maciuś, ależ poleciał w maliny, zobaczmy jeszcze raz, gdzie ten gagatek kolorowy leci. Tik-tak, ale gdzie ty zmierzasz, kolego? No zobaczcie. Weź kolejna akcja, no i ja sam w defensywie, ale przecież defensywę grać potrafię, dlatego challenge'ujemy od razu typka i teraz tik-tak ze strzałem i Wesz e, stracił gola. I to było niesamowite, że on nawet po takiej sytuacji potrafił pis- napisać przepraszam. To, to było coś dla mnie niecodziennego, niesamowitego. No jeżeli nie macie jakiegoś dobrego kontaktu z typkiem i nagle się zachowuje w stosunku do was jak ziomal, no to to jest zmiana jak z disa w nieuczesaną i dokładnie to samo mu później napisałem w jakiejś tam rozmowie prywatnej, co No, no jest, jest zabawne, ale wracając do spotkania, cztery do jednego. cztery do jednego, kompletna dominacja, rozjazd w biały dzień i tak to szło, i tak to szło, to duo queue miało ręce i nogi, bo mój teammate w końcu myślał, bo mój teammate w końcu robił co to, to co trzeba, aż w końcu przeszliśmy do ponownego spotkania, do gry o dwa tysiące M M R. No więc pierwsza akcja, w której Wesz robi jakiegoś aeriala, jest co prawda przebity, więc teraz Edzio one v one account wybija piłkę po moim dobrym fake challenge'u. Co prawda ja nie zagrałem jakichś wybitnych szachów, ale po tym jak Wesz wybił piłkę, to my wzbijamy się w powietrze i po pięknym tapiku, pełny top corner, pełny, z pełnym wdziękiem wpakowałem tą piłę jeden do zera. Gościu, no co w ogóle on próbuje? Co on próbuje wyprowadzić? Mamy Wesza w defensywie, więc ten clearuje pod rywalem i jeszcze nie daje się bumpnąć, mając zero boosta, cały czas naciska, a w momencie, w którym wie, że już nic nie wskóra, nic nie zdziała, rotuje, a ja zamieniam się z nim miejscem, doskakuję do piłki i co prawda nie jest to jakiś mega mocny strzał, ale Wesz z dobitką lewy dolny, mamy dwa do zera i zauważcie zegar trzy trzydzieści i co się dzieje? Goście forfeitują. Tak oto awansujemy do dwa K. Tak wyglądał mój ponowny awans do dwa K i malutkie oklaski, malutki powrocik, no jest się z czego cieszyć, mimo że oczywiście mieliśmy już to dwa sto, to w dalszym ciągu był to malutki krok dla człowieka, ale wielki dla mnie. I tak to szło, i tak to szło, więcej M M R-ów i więcej, i więcej zgarnialiśmy. No tutaj przykładowe spotkanie, żebyście widzieli, jak wyglądały, jak mogły wyglądać te spotkania, których wam po prostu nie pokazuję. Zobaczcie, że goście oddawali strzał, ale po tym niecelnym strzale, po tym podaniu do Wesza, Wesz wali double, no proszę cię, jeden do zera. Takich piłek mojemu teammate'owi ty lepiej nie zostawiaj. Kolejny kick-off, kolejna akcja, ja oddaję strzał, Wesz bumpuje dwa do zera, dzięki, dobranoc. No dobra, no to przejdźmy może do następnego kick-offa. Goście próbowali zrobić fejka, ale ja ich dankuję. <laughs> Ah, trzy do zera. Tak, tak, i goście wychodzą. Życie jest takie piękne, jak ma się z kim grać i nie gra się tego zażyganego solo queue. Jak ma się kogoś, kto w końcu myśli, dlatego jak sami widzicie, tamten odcinek był pod puchą i teraz to już sami nie wiecie chyba, czy zagrałem z tym Zenem, czy wbiłem to dwa dwieście, ale mogę obiecać wam jedno. Następne materiały to będą solidne bangery, także jeżeli dotrwaliście do końca, to napiszcie w komentarzu bruz dwa dwieście.